Rozwiążemy teraz takie bardzo ważne zadanie, które nie tylko przyda Wam się na pracę klasową z działu liczby rzeczywiste, ale ono bardzo często występuje na maturze. Uzasadnij, że iloczyn, czyli mnożenie trzech kolejnych liczb naturalnych jest podzielny przez 6. Jak się w ogóle za to zabrać? Powoli i po kolei. Liczba jest podzielna przez 6, jeśli jest jednocześnie podzielna przez 2 i przez 3. I teraz, jeżeli mamy trzy kolejne liczby naturalne, to weźmy sobie, żeby od razu na przykładzie zrobić. Biorę sobie 3, 4, 5. Zgadzacie się, że są to 3 i że są to kolejne liczby naturalne. I teraz zobaczcie, wśród trzech kolejnych liczb naturalnych dokładnie jedna jest podzielna przez 3. No zgadza się, trójka jest podzielna przez 3, czwórka nie, piątka nie, czyli dokładnie jedna. I co najmniej jedna, słowo co najmniej oznacza, że albo jedna, albo dwie, tak? Albo więcej, tak? Co najmniej, co najmniej, czyli musi być przynajmniej jedna z nich podzielna przez 2. No to też się zgadza, no bo czwórka dzieli się przez 2, akurat tylko czwórka w tym zestawie, ale okej, warunek jest spełniony, tak? Czyli jeżeli jedna dzieli się przez 3, jedna dzieli się przez 2, to ich iloczyn, tak, ich iloczyn na pewno będzie podzielny przez 6, tak? Bo jak jedna dzieli się przez 3, druga dzieli się przez 2, 3 razy 2 jest 6. No ale weźmy inny też przykład, tak? Czyli niech będzie, nie wiem, 6, 7, 8, tak? I teraz sprawdźmy, czy wśród trzech kolejnych, bo widzicie, że są to trzy kolejne liczby naturalne, czy na pewno, czy dokładnie jedna dzieli się przez 3, tak? Tylko szóstka dzieli się przez 3 i co najmniej jedna jest podzielna przez 2. No i teraz ósemka jest podzielna przez 2, ale również szóstka, tak? Czyli też spełniony jest ten warunek, czyli ten ich iloczyn, skoro jedna jest podzielna przez 2, druga jest podzielna przez 3, czyli 3 razy 2 jest 6, czyli na pewno iloczyn tych trzech kolejnych liczb naturalnych jest podzielny przez 6. No ale słuchajcie, my generalnie musimy operować na wzorach, nie na konkretnych przykładach, tylko operować ogólnymi wzorami. Czyli jak zaznaczyć sobie pierwszą liczbę jakąś przykładową naturalną. Może być to oczywiście n. Kolejna to będzie o 1 większa, czyli n plus 1 i jeszcze kolejna o 1 większa to będzie n plus 2. I teraz jeżeli zrobimy iloczyn tych liczb, czyli n razy n plus 1 i razy n plus 2, to zobaczcie.
Tutaj mamy dwie kolejne, bo n razy n plus 1 to są dwie kolejne liczby naturalne, a n razy n plus 1 razy n plus 2 to są trzy kolejne liczby naturalne, tak? I wiemy, że wśród dwóch kolejnych liczb naturalnych na pewno jedna dzieli się przez 2, tak? Dokładnie jedna dzieli się przez 2, a wśród trzech kolejnych liczb naturalnych dokładnie jedna dzieli się przez 3. I teraz, jeżeli zrobimy 2 razy 3 równa się 6, tak? Więc udowodniliśmy, że iloczyn trzech kolejnych liczb naturalnych jest podzielny przez 6.